Dzień dobry. Proszę spojrzeć, co to bydło już narobiło o poranku. dwudziestego siódmego sierpnia. Co te bydło zrobiło o poranku już tam. Tam słońce jest, dlatego tak jasno. A tutaj mamy, a tu mamy autostradę do piekła. Wszędzie, wszędzie tego, tego dziadostwa. Całe niebo zasrane. Calutkie niebo zesrane. A tu gołąb się patrzy, co się dzieje. Nie wie, co się dzieje, bo mu na łeb napruszyli. Także widzimy, widzimy, o. Na to mają pieniądze bydlaki. Skończone bydlaki. Satanistyczne masoństwo. Satanistyczne masoństwo. No i tak będą nas truli.